Witaj, Waldek Łoszek z tej strony. Dzisiaj chcę pokazać Tobie, jak używać świetnego narzędzia od Google. Chodzi mi dokładnie o dokumenty. Zaczynam od tego, że należy mieć utworzone konto na Google'ach. We wcześniejszych filmach pokazałem, yy, pokazałem Ci, jak założyć skrzynkę na Gmailu, czyli już masz, yy, masz konto założone. Czyli albo logujesz się na swoją skrzynkę gmailową, bądź też wchodzisz na stronę google kropka p l. Ja tutaj właśnie w pasku adresu wpisuję google kropka p l. Wciskam Enter i u góry tutaj w zakładkach wciskam więcej. Rozwija się tutaj i klikam dokumenty. Lewym przyciskiem myszy dokumenty. I tutaj pokazuje nam się okno do logowania się na dokumenty. Logowanie robimy w ten sam sposób, jakbyśmy się logowali na naszą skrzynkę. Podajemy użytkownika, hasło. Możemy sobie zapamiętać nasze logowanie i wciskamy przycisk zaloguj się. I mamy tutaj widok y, główny na dokumenty Google'a. Y, Tu już został utworzony jeden dokument, y, jednak troszeczkę na początku powiem Ci, jakie tutaj plusy ma używanie dokumentów właśnie na Google'ach i za chwilkę pokażemy sobie, jak utworzyć dokument i inne takie podstawowe tutaj funkcje. Po pierwsze musisz wiedzieć, że jeżeli utworzysz sobie tutaj dokument na dokumentach Google'a, możesz go, możesz do niego zaglądać, możesz mieć pod-, pogląd w każdym miejscu, gdzie masz dostęp do internetu, logując się po prostu na swoją, na swoje konto na Google Dokumenty. Czyli załóżmy, że wyjechałeś do innego miasta, potrzebujesz pilnie zajrzeć sobie, czy to właśnie na skrzynkę, czy też właśnie na dokumenty. Logujesz się na swoje konto, podglądasz dokumenty, edytujesz sobie dowolnie. To jest świetna rzecz. Więc zacznijmy od tego, że żeby sobie ustawić taką ważną rzecz odnośnie języka. Jeżeli klikniemy sobie tutaj z prawej strony u góry w opcjach właśnie ten trybik i tu są dokumenty ustawienia. Chodzi o to, że musimy się upewnić, że mamy ustawiony język polski. Jeżeli nie masz tego jeszcze ustawionego, ustaw sobie na język polski, strefa czasowa G T M plus jeden Warszawa i wciśnij zapisz. Ja już to zrobiłem wcześniej, dlatego już miałem to ustawione. Teraz zobacz, jak się tworzy dokumenty i jakie dokumenty można utworzyć i przechowywać na dokumentach Google'a. Wciskając tutaj po lewej stronie ten czerwony przycisk z napisem utwórz, możemy sobie utworzyć dokument. I to może być dokument taki jak w Wordzie, czy też do, do, dokument OpenOffice'a, to może być prezentacja, arkusz, formula, formularz, rysunek, tabela, bądź też kolekcja, czyli folder. Możesz sobie również yy, przesłać plik, dowolny plik z Twojego komputera. Klikając tutaj na tym symbolu właśnie z tą strzałką, obok przycisku utwórz, klikasz i możesz sobie plik czy folder po prostu prze, przenieść ze swojego komputera. Ja kliknąłem pliki i wyszukując, wyskakuje okienko, wyszukujemy na swoim komputerze i dodajemy. I automatycznie będziemy mieć tutaj widoczny na naszej liście i ten dokument będziemy mogli sobie tam, gdzie mamy dostęp do internetu, przeglądarkę, możemy sobie go dowolnie edytować. Utwórzmy teraz na szybko dokument sobie przykładowy. Może zróbmy sobie arkusz. Zróbmy sobie arkusz i zobacz, tutaj masz arkusz kalkulacyjny bez tytułu. Żeby zmienić nazwę, klikasz sobie tutaj i zmieniasz nazwę na taką, jaką chcesz. Ja sobie wezmę arkusz jeden. Możesz go używać w praktycznie w taki sam sposób jak każdy inny arkusz, czy to będzie arkusz Excela, czy też OpenOffice'a, w ten, praktycznie w ten sam sposób. Jest, jest tylko kilka, kilka różnic, ale jeżeli, jeżeli znasz podstawy Excela, na pewno sobie z tym tutaj poradzisz. Tutaj masz u góry różne zakładki, na przykład plik, możesz sobie, możesz sobie utworzyć nowy dokument, możesz sobie udostępnić, zaraz pokażę Ci właśnie odnośnie, odnośnie udostępniania, jaka to jest świetna funkcja. Możesz sobie zmienić nazwę tutaj właśnie, utworzyć kopię, no bo załóżmy, że masz dokument i chcesz go sobie, chcesz go skopiować. Żeby go skopiować, to masz właśnie, klikając w plik, utwórz kopię, podajesz nazwę swojego pliku. To już jest podpowiedziana domyślna, więc ja tutaj zrobię tak, że OK. I mamy już drugi dokument. Żeby sobie podejrzeć, klikamy znowu tutaj u góry na zakładkę dokumenty i mamy nowy dokument i arkusz jeden i kopia pliku arkusz jeden, czyli automatycznie on nam się stworzył, już mamy do, do niego podgląd. Jeżeli jesteśmy na naszym dokumencie, pracujemy sobie i chcemy ten arkusz udostępnić, udostępnić osobie, która razem z nami pracuje, współpracuje. Jak to zrobić? Mamy tutaj po prawej stronie niebieski przycisk udostępnij. Klikamy go i dodajemy sobie tutaj w polu dodaj osoby adres e-mail i to jest ważne, że adres musi być na, na Gmailu. Ktoś musi mieć skrzynkę na Gmailu. Ja sobie udostępnię dla mojego innego adresu waldy kropka loszek małpa gmail kropka com i tutaj mm, już jest dodany do tego okna. Mogę zaznaczyć, czy ta osoba może edytować, czy może tylko wyświetlać. Ja zaznaczam, że może edytować. Yy, Zaznaczając tutaj tę opcję, powiadom innych przez e-mail. Chodzi o to, że ta osoba, której udostępniamy, do, dostanie powiadomienie na maila o tym, że dokument dany jej udostępniliśmy.
Możemy sobie też kopię wysłać tego maila do siebie, ale załóżmy, że tutaj chcemy, żeby ta osoba była poinformowana i klikamy udostępnij i zapisz. I gotowe. Potem w każdym momencie możemy sobie wracać, możemy zmieniać uprawnienia osób, żeby tylko wyświetlały i tak dalej. Wróćmy sobie znowu do naszych dokumentów. Może ja tak, ja pozamykam tutaj zakładki, żeby było wszystko bardziej widoczne. Mamy tutaj y, widok na nasze, nasze pliki w dokumentach Google'a. Y, Chcę Tobie teraz pokazać, jak sobie można je ładnie tutaj posegregować. Od tego właśnie mamy ko- kolekcje, inaczej też foldery. Możesz sobie utworzyć folder klikając w przycisk Utwórz, kolekcja i tworzymy sobie, tutaj załóżmy to będzie kolekcja praca. I do tej, do tej kolekcji możesz y, przypisać wszystkie dokumenty, które masz związane z pracą, żebyś po prostu miał większy porządek tutaj na dokumentach. W tej chwili to jest tylko, tylko jeden, jeden, y, jeden folder, jedna, jedna kolekcja. Tutaj też, tak jak tutaj pokazałem, że możesz utworzyć przez utwórz, tutaj też masz u góry, klikając właśnie na moje kolekcje, masz taki przycisk nowa, kolek- nowa kolekcja w mojej kolekcje, więc możemy sobie następną utworzyć, niech, niech to będzie rozrywka. Klikamy następną, następną i w ten sposób tworzymy następną kolekcję. I teraz zobacz, jeżeli masz moje kolekcje yy, i tworzysz sobie dokumenty, czy już masz utworzone dokumenty, klikając tutaj yy, na stronie głównej masz widok na, na wszystko, co masz na, na swoim koncie. Klikając prawym przyciskiem myszy możesz sobie zrobić coś takiego jak zorganizować, czyli możesz przypisać dany do, dokument do danej kolekcji. Czyli niech będzie tam ten dokument, który właśnie kliknęliśmy sobie, że przypisujemy do kolekcji praca. Zastosuj zmiany, on będzie przeniesiony i teraz klikając na kolekcję praca, ten, ten plik jest już tam właśnie dołączony. To jest podstawowe, podstawowe używanie dokumentów Google'a. Dziękuję Ci za uwagę, pozdrawiam Cię, do zobaczenia w następnych filmach. Waldek Łoszek.